Cześć kochani, dzisiaj wam pokażę, mm, ogólnie będziemy odbierać prezenty z Toca Boca, więc szybko sobie je odbierzemy, bo teraz w ogóle są nowe zakupy, ale na razie nie patrzymy, na razie patrzymy friki w tym. Dawno nie nagrywałam Toca Boca, więc już dawno mnie tu nie było. Mogę znowu powrócić z seriami z Toca Boca, jeśli chcecie, możecie napisać w komentarzach. A teraz sobie otworzymy prezenciki. Czekamy, czekamy, czekamy. Okej, mamy tutaj, jeszcze nie zabrałam, bo no jak mówiłam, nie grałam. Mam kilka prezentów, mam aż trzy prezenty, bo tutaj mamy Wielkanoc, mamy koszyk z jajkami, z pisankami różnymi, takimi jak są te postacie. Takie słodkie ubranie, raczej słodka czapka. Nie no, ubranie dla malutkiego dziecka w króliczka. I ubranie dla dużych, dla dużej osoby, tak? Tak? Mhm, dla dużej osoby. Moim zdaniem cute. I jeśli filmik wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem. Nie musicie, ale wtedy będą przychodziły wam powiadomienia o moich nowych filmach. A jeśli, no więc napiszcie, czy chcecie więcej Toca Boca. Pa, pa!